Co 10 lat w Unii Europejskiej odbywa się powszechny spis rolny. Jest to najważniejsze badanie gospodarstw rolnych, które pokazuje, jak rozwija się polskie rolnictwo. W tym roku Główny Urząd Statystyczny przeprowadzi spis rolny od 1 września do 30 listopada. Obejmie on ponad 1,5 miliona gospodarstw rolnych w Polsce. W odpowiedziach należy podać stan gospodarstwa na 1 czerwca 2020 roku. Dzisiaj odwiedzamy gospodarstwo rolne w Lesie Stockim w województwie lubelskim.
Dzień dobry Państwu, witam w winnicy Las Stocki, jednej z lubelskich winnic. Tak naprawdę zaczęło się w 2007 roku, kiedy postanowiliśmy znaleźć sobie taką enklawę odpoczynku, a że znajomi mieli tutaj uprawę orzecha laskowego, pokazali nam te górki, pagórki. Zakochaliśmy się w tym do tego stopnia, że udało nam się kupić takie małe gospodarstwo rolne. I to gospodarstwo rolne przez te lata od 2008 roku rozrosło się do 4 hektarów. I dzisiaj, jak Państwo widzicie, tutaj jest pokazana cząstka mojej plantacji, mojej winnicy. Nasza pasja związana z winoroślami praktycznie powstała przez podróże. Jak Państwo sami wiecie, podróże zostawiają takie niezapomniane wspomnienia i w naszym przypadku tak było. Podróż do Hiszpanii czy do Włoch zostawiła smaki winiarskie i te smaki winiarskie spowodowały, że postanowiliśmy trochę tych Włoch, trochę tej Hiszpanii wprowadzić do nas. I posadziliśmy pierwsze krzaki. Rosły oczywiście fajnie, bo gleby są lessowe i też tak dobieraliśmy tą działkę, żeby ta działka była sprzyjająca, żeby te warunki, które tu są dla winorośli, były dobre. Nie potrzebujemy dużo opadów, znaczy każdy potrzebuje opadów, ale ekstremalne susze winorośl tutaj pięknie przechodzi. Wszystko oczywiście robimy ręcznie, jest nas dwie osoby, ja z małżonką, my się tym zajmujemy. Winnica Las Stocki to jest winnica, która powstała jako gospodarstwo rolne. Jesteśmy z żoną rolnikami, mamy takie prawo, państwo na to pozwala już od 14 roku, żeby rolnik zajmował się produkcją winorośli i produkcją wina. Jesteście Państwo w naszej winnicy przy jednej z ciekawszych odmian, to jest odmiana Johanniter. Ojcem tej odmiany jest Riesling. Odmiana ta charakteryzuje się pikanterią, lekką kwasowością, świetnie pasuje do wszystkich zasadowych potraw, czyli do owoców morza, do wszystkiego, co jest zasadowe. Wymaga dużo opieki, ona już o tej porze musi być odsłaniana, bo te grona niestety, ale kumulują i te liście kumulują wilgoć, a poza tym brak słońca w okresie dojrzewania jest też niedobrym elementem, więc delikatnie obławiamy, obrywamy liście tuż przy gronach, żeby te grona się leciutko odsłoniły, chociaż z jednej strony. To są bardzo drobne, bardzo drobne jagody, one nie rosną duże.
Mają bardzo dużo skórki, a bardzo ograniczoną ilość soku. A generalnie skórka decyduje o tym, czy i jak do wina dojdzie najwięcej minerałów i bardzo wartościowych produktów. To jest Johanniter. A po drugiej stronie rośnie inna odmiana biała, także biała odmiana winorośli, która jest bardzo często przez moich kolegów i koleżanki uprawiana w Polsce ze względu na to, że bardzo wcześnie dojrzewa. Odmiana Solaris. Biała odmiana winorośli, lekko owalne owoce. Odmiana, która dla nas jest bardzo ciekawa w aromatach i w smakach, ale jest niezwykle trudną odmianą w uprawie ze względu na to, że ta odmiana bardzo silnie rośnie. Wystarczy uciąć końcówkę z latorośli, a latorośl dostaje informację, że należy się rozmnażać, więc każdego węzła puszcza nam tutaj wilki. Ale proszę zobaczyć, te krzaki i te owoce już są duże. One teraz będą wymagały bardzo dużo uwagi od nas. Białych odmian mamy w winnicy 6. Robimy z nich 6 oddzielnych win. Oczywiście mamy też dla gości naszych odmiany deserowe, także jak ktoś przyjedzie i będzie pora wrześniowa, to bardzo chętnie zapraszamy, bo częstujemy wtedy taką odmianą winorośli, która chrupie w ustach, także nadaje się do jedzenia. Ale generalnie nasza winnica jest nastawiona na produkcję win, więc raczej mamy tu odmiany winiarskie.
Podstawową formą spisu będzie samospis internetowy. Rolnicy mogą spisać się na stronie www.spisrolny.gov.pl lub dzwoniąc na infolinię pod numer telefonu 22 279 99 99. Dodatkowo w każdym urzędzie gminy w Polsce przygotowane zostały specjalne stanowiska do spisu internetowego. Z rolnikami, którzy nie wypełnią obowiązku spisowego przez internet lub telefonicznie, skontaktuje się rachmistrz.
Spisz się, rolniku, my się już spisaliśmy. <laughs> Zapraszam.